Cześć, tutaj Chiro. Jestem dzisiaj... <clears throat> Nagrywam dla was dzisiaj z Androida, z mojego telefonu Samsung Galaxy Ace. Chciałbym wam pokazać taką grę, jaką jest Gravity Defied. Tak to się poprawnie wymawia. Taką prostą platformówkę, można by tak rzec, wyścigówkę, coś takiego, w której po prostu mamy parę leveli. Parę, no dosyć dużo leveli do pokonania. Sterujemy za pomocą dotykania takich specjalnych, jak widzicie, strzałek. No i po prostu musimy pokonywać te przeszkody. Czasami trzeba tutaj przycisnąć bardziej, tutaj mniej. Da się, sterowanie jest dosyć fajne, mi się podoba. Tak ja już to przechodziłem kiedyś, dawno temu. Teraz wreszcie udało się, żebym nagrywał z tego, z telefonu. A jakoś może nie jest powalająca, <laughs> nie jest nawet dobra. Ach, start level. Ale myślę, że na razie jestem, tylko to potrafię. To musi wam wystarczyć. <laughs> Na razie. Dobra. Tutaj już są jakieś tam drobne problemy. Jest to bardzo fajna gra, tak wiecie, no, tak w szkole na przykład, albo jak się jedzie, jest się gdzieś w drodze, czy coś takiego, nie wiem, w autobusie, cokolwiek. Jest dobra gra, w szkole też, o, <laughs> na nudnych lekcjach można pograć. No dobra. Gra jest ciekawa, dlatego że jest napęd tylko na tylnie koło. I to jest bardzo, bardzo ciekawe, bo czasami jak nam się koło zatrzyma gdzieś w powietrzu, to to jest po prostu męka, żeby przejść. Albo trzeba się cofnąć, albo cokolwiek innego zrobić, żeby to po prostu poszło. To jest bardzo fajna opcja. Przynajmniej jak dla mnie. Według mnie. O, jeszcze tutaj trochę, no, z tym sukces. No dobra. Jeszcze może ze dwa levele. Raz. No. Gra, jeżeli chodzi o Androida, jest fajna. Wymagań za bardzo nie ma <laughs> sprzętowych. Na moim Ace'iku idzie bez problemu, więc Który nie jest najnowszym telefonem. No dobra. No to myślę, że na tym skończę. Oceniajcie, czy wam się taka forma podoba, jakie gry byście chcieli zobaczyć na Androidzie. No i to by było chyba na tyle. Tak więc cześć!